Wiadomość, nie żyje nasz kolega, wieloletni dziennikarz Telewizji Polskiej Piotr Świąc. Wczoraj wieczorem poprowadził na antenie TVP3 Gdańsk ostatni serwis informacyjny. Zginął tragicznie w wypadku samochodowym. Miał 53 lata.
Sytuacja absolutnie ekstremalna.
Piotr Świąc prowadził regionalne programy w TVP Gdańsk, serwisy informacyjne w TVP Info i wiadomości w TVP1. Na swoim koncie miał nagrody i wyróżnienia, m.in. przeglądu i konkursu oddziałów terenowych TVP i odznaczenia zasłużone dla gospodarki Rzeczypospolitej Polskiej. Był laureatem Ostrego Pióra przyznawanego przez Business Center Club. Zginął, wracając z pracy do domu. Jego samochód zderzył się z innym na drodze krajowej nr 20. Obaj kierowcy zginęli na miejscu. A kondolencje po śmierci Piotra Świąca złożył prezes Telewizji Polskiej Jacek Kurski. Z wielkim smutkiem przyjąłem wiadomość o tragicznej śmierci Piotra Świąca, byłego prezentera wiadomości oprawy TVP1, prowadzącego poranne pasmo w TVP Info, twarz TVP Gdańsk, pełnego uśmiechu i oddania służbie dziennikarskiej. Łączę się w żalu z rodziną Piotra i zespołem TVP Gdańsk. Tak napisał na Twitterze prezes Telewizji Polskiej.